Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kiedy narcyz odchodzi i nigdy nie wraca. Często mówimy o narcyzie, który jest bardzo zazdrosny, zaborczy i kontrolujący. Są także narcyzi, którzy mogą cię wymazać ze swojego życia, tak jakbyś nigdy nie istniał. Jest to bardzo bolesne doświadczenie, przechodzić przez coś takiego, ponieważ wtedy czujesz się tak, jakbyś nic nigdy nie znaczył. Nagle narcyz celowo staje się zdystansowany, a następnie po prostu o tobie zapomina. Zapomina o wydarzeniach z przeszłości, które was połączyły. Zupełnie tak, jakbyś nigdy nie był częścią jego życia. Narcyz jest pozbawiony empatii. Ma problem z tym, by zrozumieć twoje uczucia, problemy, twoją sytuację życiową. Dzieje się tak, ponieważ ma problem ze zrozumieniem i regulacją własnych emocji. Jest niezdolny do tego, by kontrolować własne myśli i uczucia, własne zachowanie. Dlatego często może wyglądać na nieczułego, niedbającego o ciebie. Narcyz może mieć trudności z tym, by prawidłowo sobą zarządzać. Może mieć problemy ze stworzeniem i przestrzeganiem własnych zasad, własnych wartości. Może łamać zasady, normy, wartości, a nawet prawo. Postępuje tak z bardzo prostego powodu, ponieważ ma problem nad opanowaniem własnych emocji. Zupełnie tak, jakby musiał być fizycznie unieruchomiony, by pozostać pod kontrolą, by być opanowanym.
Narcyz może być bardzo niecierpliwy, krytyczny. Nie będzie miał dla ciebie litości. Nie będzie cię słuchał lub będzie to miało miejsce w ograniczonym, minimalnym zakresie. Wszystko musi kręcić się wokół niego. Musi być najważniejszy. Role oprawcy i ofiary się zamieniają, a narcyz będzie obwiniać ofiarę. Może być obecny fizycznie, ale to tak, jakby go tam nie było. Oto dlatego, że ma zaburzenie osobowości, które hamuje jego zdolności do połączenia emocjonalnego z drugim człowiekiem, do wytworzenia więzi. Narcyzowi może brakować świadomości. Nie miał w dzieciństwie silnego wzorca empatycznych zachowań. Zamiast tego mógł mieć wiele wzorów, które nie były empatyczne. Nie były to też osoby godne naśladowania. Lecz dla narcyza były to jedyne osoby w otoczeniu. Dlatego teraz ma trudności z tym, by dbać o kogokolwiek innego poza sobą samym. Narcyz ma trudności z tym, by pomagać lub słuchać innych ludzi, a to poważnie wpływa na jego zdolności, by utrzymać zdrową relację. To poważnie wpływa na ludzi, którzy znajdują się w otoczeniu narcyza. Może otaczać się innymi toksycznymi, zaburzonymi, pozbawionymi empatii ludźmi, podczas gdy będzie cię odpychać, odrzucać i traktować, jakbyś był bezwartościowy, jakbyś nie zasługiwał na jego uwagę. Narcyz jest płytki, powierzchowny, niezaangażowany, bez entuzjazmu. Dlatego zachowuje się w sposób nieodpowiedni, głupi, nieszczery, sarkastyczny i nieodpowiedzialny. Do tego dochodzi brak szacunku. Narcyz się tobą nie przejmuje. Nie martwi się o ciebie, dlatego może cię wyrzucić, wygnać, odłożyć na bok, na półkę. W tym właśnie odnajduje przyjemność. A to dlatego, że jest sadystą. To zmienia twoje spojrzenie na różne sprawy, kiedy doświadczasz, jak może udawać, że cię nie zna. Jakbyś nigdy nie istniał. To dlatego, że narcyz postrzega ludzi jako narzędzia. Narzędzia, którymi posługując się może pielęgnować własne życie.
Tak więc związek z narcyzem zawsze będzie transakcją, wymianą, a nawet wtedy to nie będzie równa wymiana. Będzie ona jednostronna. Będzie się to skupiało na tym, co ty możesz zrobić dla narcyza, a nie na tym, co narcyz może zrobić dla ciebie. Ponieważ narcyz nie może zrobić niczego dla nikogo. Jest pozbawiony empatii, a to oznacza, że nawet nie może cię zobaczyć takim, jakim jesteś. Nie może nawet regulować własnych emocji. Nie jest nawet w rzeczywistości. Jest uwięziony we własnej fantazji, we własnej zaburzonej głowie. Dlatego tworzy tyle fałszywych, błędnych założeń. Dlatego jest taki niepewny. Narcyz wierzy we własne kłamstwa. Jest pustym naczyniem. Może tylko odpowiadać na zewnętrzne bodźce. Wszyscy narcyzi nauczyli się takich zachowań od siebie nawzajem. Lecz pierwszy narcyz, jaki kiedykolwiek istniał, musiał zaadoptować takie zachowania od prawdziwej osoby. Od kogoś, kto pracował nad sobą. Jeśli spojrzymy na narcyza obecnie, to właśnie coś takiego robi. Naśladuje ludzi sukcesu. Staje się ich odbiciem lustrzanym. Nie podejmuje jednak niezbędnych kroków, by stworzyć cokolwiek samemu. Używa, wykorzystuje innych, by ulepszyć swoje życie. A to dlatego, że narcyz postrzega ludzi jako przedłużenie, rozszerzenie siebie samego. Potrzebuje podziwu, zachwytu i akceptacji. Brakuje mu jednak empatii, a przez to narcyzowi tak łatwo jest cię odrzucić. Ma dysfunkcyjne, wybujałe ego. Czuje się nieważny, co sprawia, że superego wchodzi do gry, a wtedy dąży do perfekcji, ponieważ czuje się niepewny. Nawet pomimo tego, że na zewnątrz może się wydawać nadzwyczaj, nadmiernie pewny siebie. Może mieć przyjaciół, rodzinę, latające małpy i innych ludzi, aktywatorów, którzy umożliwiają takie toksyczne zachowania, którzy go wspierają, lecz narcyz udaje, ponieważ chce cię oszukać, chce cię zwodzić. Dlatego jest to takie nienaturalne, ekstremalne. Nie jest tym, za kogo się podaje.
Nie jest tym, kogo odgrywa. Dlatego nie żyje w rzeczywistości. Narcyz stworzył świat fantazji, ponieważ potrzebował atencji, potrzebował akceptacji. Nie posiada jednak empatii, więc wszystko skupia się na nim. Nie obchodzą go twoje uczucia. Tak długo jak narcyz czuje się dobrze, to wszystko, co ma dla niego znaczenie. W umyśle narcyza związek powinien skupiać się w całości na nim. Narcyz nie ma takich zdolności, nie ma takiej przepustowości, pamięci, procesora, toku rozumowania, czy jakkolwiek inaczej to nazwiemy. Nie ma tego, co niezbędne, by uwzględnić twoje potrzeby i emocje. Dlatego tak łatwo jest mu się ciebie pozbyć i ruszyć naprzód. Związek z narcyzem zawsze będzie jedynie transakcją. Zrobi coś dla ciebie, jeśli oczekuje czegoś w zamian. To, że narcyz robi coś dla ciebie, nic dla niego nie znaczy. Dlatego głównie skupia się na wymianie usług, na wymianie korzyści, ponieważ chodzi o to, w jaki sposób możesz ulepszyć jego życie. Chodzi o to, co ty możesz zapewnić narcyzowi, tak by zasilać jego fałszywą rzeczywistość, tak by zasilać jego fałszywą tożsamość, by mógł być na pozycji autorytetu, by mógł mieć kontrolę. Dlatego jeśli nie możesz spełnić oczekiwań narcyza, to wtedy po prostu ruszy do przodu, ponieważ tu nie chodzi o ciebie, tu chodzi o narcyza tylko i wyłącznie. To nie z tobą jest problem. Narcyzowi brakuje głębi emocjonalnej, by wytworzyć prawdziwą, prawidłową więź z drugim człowiekiem. Dlatego nie jest w stanie pozyskiwać właściwych informacji. Nie jest w stanie mieć właściwej percepcji tego, co nie jest tylko powierzchowne. Narcyz nie może zgłębić większego znaczenia ludzi lub rzeczy. Dlatego gdy go rozczarowałeś, gdy nie robisz tego, co chce, to narcyz bardzo szybko, bardzo łatwo może się ciebie pozbyć. Jedynym sposobem na to, by utrzymać związek z narcyzem, jest zrezygnowanie z samego siebie. Porzucenie własnej tożsamości. Musiałbyś się stać cieniem człowieka, tak by narcyz mógł z ciebie ulepić kogoś innego.
Jedyny sposób na to, by związek z narcyzem mógł trwać, jest sytuacja, kiedy robisz wszystko, czego od ciebie chce. Tak bym mógł czuć się dobrze. A to oznacza, że nie możesz pozostać w związku bez zniszczenia siebie samego. Lecz zanim sobie to uświadomisz, narcyz odrzuci cię pierwszy, ponieważ już dłużej nie robisz tego, czego od ciebie oczekuje. Gdy narcyz cię odrzuca, to czuje się lepiej. A to dlatego, że czuje, że ma kontrolę. Potrzebuje kontroli, ponieważ jego mentalność opiera się na strachu. To zawęża skupienie narcyza, ogranicza uczenie, blokuje współczucie i kreatywność. To sprawia, że jest bardziej niecierpliwy i osądzający. Narcyz odrzuci cię nieoczekiwanie i bez ostrzeżenia. Zrobi to w podły, okrutny, bezwzględny sposób. Bez uczuć. Tak jakbyście w jednej minucie byli bliskimi przyjaciółmi, a w następnej jesteś już niewidoczny. Przerwie z tobą całą komunikację. Będzie unikał konfrontacji i odpowiedzialności. Narcyz nie chce usłyszeć prawdy o sobie. Nie chce cię więcej zobaczyć i nie chce więcej o tobie usłyszeć. A to dlatego, ponieważ wtedy pojawiłby się u niego wstyd. Wstyd po tym, jak cię traktował. Wtedy narcyz poczułby się złą osobą. A narcyz nie chce tak o sobie myśleć. Nie chce się tak poczuć, więc będzie cię unikać. Tu nie chodzi o ciebie. Tu chodzi o narcyza i o to, jak się czuje. Jest pozbawiony empatii, głębi emocjonalnej, więc jego związki są płytkie, powierzchowne. Gdy już nie ma dla ciebie zastosowania, to wasz kontakt zakończy się bez żadnej odpowiedzialności, a narcyz ruszy naprzód bardzo szybko. Znajdzie kogoś, kto będzie go zasilał, akceptował, sprawi, że poczuje się wyjątkowy, a ciebie zostawi w przeszłości. Byłeś dla narcyza kimś, kto miał polepszyć jego sytuację. Użył cię jak trampoliny, by się wybić, by coś osiągnąć. Może cię nie zapomnieć, lecz nigdy nie byłeś dla narcyza istotny. Nigdy mu na tobie nie zależało. Może być to coś, czego nigdy nie mogłeś zrozumieć.
Dzieje się tak, ponieważ potrzeby emocjonalne narcyza nigdy nie były zaspokojone w dzieciństwie, więc teraz jest niezdolny do wytworzenia prawidłowej więzi z drugim człowiekiem. Nie może mieć bliskiego związku z nikim. Może być to jedynie transakcja. Dlatego może ruszyć naprzód. Dlatego może cię tak nagle odrzucić. Może być to bardzo dewastujące i denerwujące. Może długi czas nie dawać ci to spokoju, ponieważ ty jesteś zdolny do wytworzenia więzi. Posiadasz empatię, więc będziesz coś czuć, gdy narcyz cię odrzuca. Będziesz czuć wiele negatywnych emocji. Może to wpłynąć na twoje poczucie własnej wartości i pewności siebie. Możesz czuć się nieważny i niewidoczny, ponieważ byłeś dla narcyza zawsze dostępny. Robiłeś wszystko, co mogłeś, by mu pomagać. Tego właśnie chciał narcyz. Chciał, żebyś mu usługiwał, lecz nie powinieneś się obwiniać. Możesz obwiniać to zaburzenie. Możesz obwiniać niezdolność narcyza do wytworzenia więzi. To nie twoja wina, że narcyz nie rozumie tego, czym jest połączenie emocjonalne. W przeciwieństwie do narcyza, możesz mieć połączenie emocjonalne z samym sobą. Możesz się odbudować. Musisz mieć współczucie dla siebie samego po tej przemocy, jakiej doświadczyłeś. To ważne, by uzdrowić się po toksycznej relacji. Ustal właściwe granice. Zaakceptuj siebie. Angażuj się w czynności, które sprawiają ci radość. Otaczaj się ludźmi, którzy mogą się z tobą połączyć. Ludźmi, którzy cię doceniają. Otaczaj się ludźmi, którzy są mili, życzliwi, współczujący. To pomoże ci się odbudować. To pomoże ci odzyskać pewność siebie i poczucie własnej wartości. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.